Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie i grad bramek. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę. Mecz Serie A. Torino zmierzy się z Sassuolo.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Świetna interwencja. Znowu mają piłkę. Mamy pierwszą jedenastkę Torino na to spotkanie. Uwaga! Pora na jedenastkę Sassuolo. Ależ go ograł teraz. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Duvan Zapata z piłką. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. I będzie rzut rożny. Centra w pole karne. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka! Pewna interwencja bramkarza. I teraz kibice chcieliby strzału. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Jak teraz rozwiąże tę sytuację? No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
ventuno, Duvan Zapata.
No i po ataku, dobra interwencja. Ma wsparcie, by to rozegrać. Zapata! Tu powinien być gol! Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Ma stuprocentową szansę! Sassuolo postara się wyrównać z rogu. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Duvan Zapata. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Tylko minuta dodatkowego czasu. Ładnie teraz ucieka. Ze skrzydła w szesnastkę. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Uwaga, czy odrobią straty? Ależ to zatrzymał!
Viene Fine del Torino.
Wspaniała parada!
Esce dal campo.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Wrzuca piłkę przed bramkę. Będzie strzał, uwaga! Tak jest! Wyrównanie! Zdobywa gola, po którym wszystko zaczyna się od nowa.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Ha segnato il Sassuolo con il numero undici Nedim Bajrami.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Ricci. Doskok do rywala i po akcji. Szansa! Czy przełamie impas? To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Castillejo radzi sobie teraz z obroną. Próbuje teraz szczęścia. Dobrze obroniony strzał.
Con il numero venti Valentino Lazaro.
Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. I znowu przepychanki w polu karnym. Kolejny korner. Castillejo! Ale był czujny, brawo! Musi teraz coś zrobić. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Niecelne zagranie. Jest komu podać. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. Wyglądało to na dobrą wrzutkę, ale żaden z partnerów nie doszedł do piłki. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! I po tym wejściu sędzia przyznała rzut wolny.
Intervento.
Podanie przejęte, piłka odzyskana. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca. Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym, tym razem udaje się to bez problemu. Mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zgubić.
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.